A gdzie... U kogo to tak buczy?
Haha, złomował cię!
O kurde!
Złomował cię!
Ale to było genialne.
Ale to było żałosne.
To było dobre.
Witajcie w Szkole Magicznej. Dzisiaj będziemy mówili o czarze ognia.
Ale gdzie jest Dumbledore?
Otóż mamy trzy domy.
Ja mogę rzucić czar ognia.
Nie, nie rzucaj czary ognia. Mamy trzy domy do wyboru. Team Flash, Team Snoop Dogg i Team Dog. Jeden z was okaże się
Team Dog.
A czemu ja nie jestem teamem?
najlepszym czarownikiem.
Poczekaj.
Zapraszam do Szkoły Ognia i Czarów.
Kogo? Wszystkich?
Tutaj zostanie wybrana cała zabawa, jakaś...
Harry Potter. Chłopiec, który się poświęcił.
Harry Potter i bomba w domu.
A ja tak właśnie myślałem tak... <clears throat> A ja tak właśnie myślałem, Mandzio się odsuwa, coś jest na rzeczy. Ja mówię, ja tam nie wchodzę.
No, coś było na rzeczy.
Dlatego ja wbiegłem do szkoły czary i magii, żeby się poświęcić.
Ja na przykład zaufałem, ja zawsze biegam za mężczyznami, którzy mówią, że mają kot.
Pieseł.
Gdzie
Pieseł jest o
Tak.
jesteś?
w tym budynku.
Gdzie?
O w tym budynku obok. Tutaj
To nie wyszło.
No halo, czekaj, bo tutaj jakieś drzwi słyszę, kurde.
ciężarówki. Ja też, tylko nie wiem A, to tędy się dostaje do pieseła. Pieseł.
Masz jeszcze 3 minuty,
A.
Szczerze mówiąc się zgubiłem sam troszeczkę.
piesel.
A! Okej.
Powiem ci, że mijaliście się ogonami dosłownie, wiesz?
Też troszeczkę się zgubiłem. Mhm.
Mhm.
Mój radar. Nie wiem dlaczego, ale nie działa.
Jest jakiś zdradliwy.
No właśnie tak nie do końca.
O! O Jezu, się wystraszyłem!
Okej, masz dobrze, to najważniejsze, to najważniejsze.
<laughs> O Jezus.
Alright, alright, alright.
That was good, man.
Tak, załatwili pieseła.
No, kurde.
Nie udało się tym razem.
Piesek chciał mi od tyłu podejść, ale nie.
No, chciałem od tyłu cię ugryźć.
Chciał cię dziabnąć w pupsko.
Nie udało się.
Flash jest zbyt szybki na takie akcje, you know what I'm saying.
O Jezus Maria, cringe. Przepraszam.
Co to było?
Wow! <laughs> O kurczę.
Co to za śmieszne granaty?
<laughs> Śmiechy od
Śmieszki.
Szkoła magiczna.
detektywa!
No.
Ja muszę powiedzieć, że nawet to było śmieszne.
Wiem.
Witajcie w Szkole Magicznej.
Witajcie!
Uczniowie i uczennice. Ten oto pies, jako że nie mamy naszej czapki.
Ignacy, dlaczego Harry Potter brzmi jak
Proszę się zamknąć.
Ej, ej, Kubson, co ty
Voldemort?
Cicho!
kombinujesz?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nie, no bo za chwilę
Cia!
Już, już.
Dezy się eksploduje!
Cicho!
Ej, ej, kolego, ale ja tu pilnuję porządku.
Okej, kochani,
Cicho! To detektyw, przepraszam, panie.
jako, że nie mamy naszej czapki, to ten pies będzie wybierał wam domy, do jakich dołączycie.
Dobra, ja wam wybiorę domy.
Pierwszy, Kubson, podejdź do Bladiego.
Ty chuju!
Niewiarygodne.
Piękne to było, Bladii, piękne.
Najwyraźniej ta czapka była niekompetentna, więc muszę wybrać kogoś innego. Weźcie to, zniszczcie.
To trzeba przewrócić.
To nie jest portal.
<laughs>
Czekaj, czekaj, weź tego. Nie da się, ale jaja.
Trzeba diskombabulatora znaleźć.
Ale jest zielony.
Macie gdzieś diskombabulatory całe?
A to da się zniszczyć, to da się rozwalić. Czekaj, ja przejdę przed to.
Nie da się.
No poważnie się nie da.
O, chyba już.
Rozwalone.
Okej, udało się, udało się.
O, pękło, no, pękło.
Coś się cofnij od tego.
Jebło to jebło.
Dobra, to kto wybierze szkołę magiczne domy w takim razie?
Dobrze. Myślę, że ty musisz.
Dobrze, ja mogę wybrać. Jestem detektywem, dobrze?
No dobrze.
Okej.
Dobrze, zrób to.
Dobrze, zapraszamy w takim razie Kubę, Flesza.
Zapraszam.
Odwróć się plecami. Pomyśl o ładnych kotkach.
Piękne kotki, ładne kwiatki.
I w tym momencie to, co dotyka twoich pleców, to wcale nie jest mój shotgun.
To jest penisek, czuję go.
To prawda.
A.
Twoim domem będzie Hufflepuff.
Hufflepuff. A, żeś odjebał, idę stąd.
Kurwo, ty! Ja ci dom wybieram, żebyś miał gdzie żyć, a ty mi takie rzeczy. Mandziu.
<laughs> No jeszcze mi przyjebał, kurwa, z shotguna, no.
To jest kontrolny strzał, panowie. A gdzie jest Dezy i dlaczego położył Dezy!
Jaką bombę? To nie ja jestem za tobą!
Dezy.
A, tu jesteś, dobrze.
Detektyw od siedmiu boleści.
Jaką niby bombę?
Już myślałem, że ci nie ma i położyłeś bombę jak ostatnio.
Nie.
Dobra, Mandzio, ty jesteś w domu gówno. Kuba już ma dom wybrany, dobra, kończymy to.
O kurda!
Dobra, kogo zabić?
Co? Jaki dom gówno?
Dedy! Jak mogłeś?
Piekłem.
Jak mogłeś, Dezy, zrobić takie zwyrolstwo po prostu? Jak mogłeś?
To nie ja.
To nie ja.
To moja szauma. Suche żarty. Powstań, psie! Powstań i walcz!
Nie!
Co się stało?
Walcz ze mną. Kto jest dobrym pieskiem?
O! Ja żyję!
Kto znajdzie dobrych terrorystów? Kto ich zabije? Zabijesz dobrych terrorystów?
Poczekaj, czuję coś.
Ale on strzela!
Czuję.
Źle czujesz! Kim ty kuźwa?
Fuck you!
Dobry piesek, dobry piesek.
Fuck you! Kurde, ja miałem 12 HP, Ignacy. To przez ciebie.
To ja poradzę, no wydawałeś się być podejrzany, przepraszam.
Tak jak go wybrał do Hufflepuffu, to oczywiście, że był podejrzany.
Mi dał dom gówno na
No stary, w Hufflepuffie byś był.
No Hufflepuff to jest po prostu, no, takie ośmieszenie trochę,
przykład.
Trochę przypał, nie?
no.
Troszkę przypał, więc tak...
No właśnie, no to dlatego się obraziłem i poszedłem do ciężarówki, no. Kapitan Bladii.
Very alley.
Jestem tutaj, ale mam problem! Nie wiem, jak stąd zejść!
A gdzie jesteś, kapitanie Bladeuszu?
Utknąłem na tej latarni. Mam problem.
W której latarni?
Czy ktoś mi pomoże? Pomocy!
Boże, ten biedny piesek utknął na latarni.
Musimy go stamtąd zestrzelić!
Pomocy! Niech ktoś mi pomoże!
Jak super bohaterowie.
Tak jest!
Superbohater...
No, pomóżcie mi!
O, jest Dezy? Gdzie jesteś, pieśle?
Pieśle, jestem u góry.
Tu jestem na górze!
O, halo, tutaj.
Niech ktoś mi pomoże!
Dobrze, słuchajcie, ja jestem detektywem tego miasta.
Nie wiem, jak stąd zejść.
Detektyw się w końcu do czegoś przyda, na przykład.
Idę pomóc piesełowi, ponieważ to jest mój w końcu obowiązek. Pieseł, nie martw się, pomoc już idzie.
O, jest detektyw.
Słuchaj, pieseł.
Gdzie jest detektyw?
Szybko pomóż mi!
Musisz go zabrać.
Już
O, jest!
Podaj mi rękę!
ci pomagam, pieseł.
O, tu jest dobra kryjówka, człowiek, idę do ciebie.
Mandzio, musisz się...
Dobra, dawaj.
Co się zdarzyło tutaj?
No nie. Co ty zrobiłeś?
Pieseł, zrób to O, cześć, pieseł.
Cześć pieseł, <laughs> pomogłeś mi. Dzięki.
Co tu się wydarzyło przed chwilką?
Pieseł, ja potrzebuję teraz, ja potrzebuję pomocy.
<laughs> Lol.
Nie, <laughs> nie podoba mi się.
<laughs> O, jest i Kuba, wszyscy.
O.
Co to?
To była najlepsza po prostu pomoc ever.
Hi, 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 hi. <laughs> Hi, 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 hi.
Co za głupie gówno.
Ale pieseł pomógł wszystkim. <laughs> Pomoc piesełowi!
Ale jebło, co?
<laughs> Warto było.
Jebło to jebło, po chuj drążyć temat.
Ktokolwiek w ogóle przeżył, czy wszyscy wybuchli?
<laughs> Nie, wszyscy wybuch.
Nie, wszyscy eksplodowali, bo to było Allahu
Ale
Aha.
Akbar.
jak wszyscy umrą, to wtedy wygrywa... Terroryści wygrywają.
Toy Story, Toy Story.
What?
Jeden jest schowany tam, drugi tam. Chodźcie, ich odszukamy.
Dobra, ale tak skład, alfa skład, na alcie, dawaj.
Dobrze.
Tam są. Na alcie.
No. Ty, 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 ty.
O, jest!
Stój!
Witam!
Stój!
Stój!
Co się
Stoję!
Stój!
dzieje?
Ręce do góry! Już, okej, spoko.
Bardzo dobrze.
Można mi ufać.
Czy to wąż w twoim bucie?
<laughs>
Gdzie?
Wąż ci wlazł do buta!
To nie wąż! No halo, ej.
To co ci wlazło do buta?
Czemu jesteś hurt? Czemu jesteś hurt, Kuba?
Bo spadłem tam z dachu, tutaj z tego, skoczyłem sobie na to i złamałem nogę.
A gdzie zgubiłeś kapitana Bladeusza?
Ja z kapitanem
Kapitan Pieseł?
Okej, dobrze, dobrze, ja słyszę, że jest na górze.
Bladeuszem się nawet nie widziałem. O jest, patrz, jest kapitan.
Tu jest kapitan Pieseł.
Jest pieseł.
Co wy na to, że przeniesiemy nasz...
Czemu pieseł jest też hurt?
Pieseł, wow!
Ej, co wy na to, że...
No już długa historia. O nie, ktoś mi rzucił granata szczęśliwego.
Koledzy, co powiecie na to, że przeniesiemy nasz platon egzekucyjny do tej gry też?
Platon egzekucyjny?
W sensie, że co, będziemy tutaj stali w czwórkę czy tam w trójkę i strzelali?
Tak.
Kogo strzelamy?
Tak.
Nie, ktoś do mnie strzelił.
<laughs> Wydaje mi się...
Oj, powiem ci, piesele, że folgujesz sobie za bardzo.
To D. Chyba ogłaszamy psa jako naszym wrogiem publicznym.
To będziemy hyclami?
Chyba tak.
To jak co, ale on drucha we mnie nie ma.
Nigdy mnie nie złapiecie! Jestem za szybki!
On drucha we mnie nie ma.
O nie!
Chodźcie z dachu, pójdziemy go obserwować.
Ała, spadłem. Troszeczkę to
O wow.
Dobra.
bolało.
Team split up!
Split up! Okej.
Haha, nigdy mnie nie złapiecie!
Ale możemy cię zabić po prostu.
To jest lepszy pomysł.
Czy jest?
<laughs> Nikt ciebie nie chce łapać, my chcemy ciebie od razu zabić.
Dobra, Dezy, tu mamy fortified position.
No!
Znalazłem.
Co ty zrobiłeś?
O nie, co tu się stało?
Niech ktoś go zidentyfikuje.
Jak? Jak się zakąpili? Nie spodziewałem się.
Niech ktoś go zidentyfikuje, panowie.
Tam jest Flash.
No jestem.
Zlokalizowałem Flasha.
Byłem tutaj z Mandziem i spadł jak gałgan.
Flasik!
Ktoś go musi sprawdzić.
Czyli
Tak.
Ja mogę pójść, ale spadnę.
kto... Wydaje mi się, że któryś z was, chłopaki.
Dobra. Ja to zrobię, czekaj.
No, czyli Dezy, bo kurde Ignacy jest ten.
Ja jestem detektywem, Dezy, musisz to sprawdzić.
Ja coś... Dobra, czekaj, to musisz się przyznać, żebym mógł zaskoczyć. Ale jak dla mnie to Flash jest tak naprawdę kłamcą. Skoro...
A gdzie jest Mandzio?
Mandzio żyje? Dobra, Flash jest kłamcą.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Mandzio nie...
Aha, właśnie.
No, co?
Mandzio spadł ponoć skądś.
Ta, jasne.
Ta, jasne.
Ale sprawdzimy sobie.
O, ktoś umarł!
To się wyjaśniło. To się wyjaśniło. Kuba, ufałem ci kiedyś.
Słucham. Jeżu, ufam ci.
Ale przypomnę ci, że to ty musisz dopaść mnie, nie ja ciebie. A wiesz, poza tym, że jestem też bardzo śmiesznym człowiekiem, wiesz, czego również jestem mistrzem?
Mhm. Nie wiem.
Trzymania przycisku kontrol.
O.
<laughs> Wyłącz latarkę.
Witam.
Kurwa mać.
O ja pierdzielę, Ignacy, jakie to było słabe.
<laughs> Przepraszam, mistrzem czego?
Bo spojrzałem, wiesz co, mogę się przyznać do czegoś? Bo to jest bardzo
No.
Tak.
wstydliwe. Moja mama do mnie napisała SMS-a.
O.
O, kurde, dobra, dobra.
O.
Hi, hi.
Gdzie? Ignacy, gdzie?
A, tutaj.
Tu jestem, no cześć, siema.
U góry jesteś, dzięki.
Mam za chujową broń, żeby być kurwa terrorystą. Niestety.
Właśnie, idź na poszukiwania shotguna.
Muszę shotguna znaleźć, poczekajcie, żebym mógł zostać
Harry Potter, nie! Nie.
Chłopak, który
prawdziwym terrorystą, muszę mieć shotguna.
Boże, ja tutaj nikomu nie
przeżył.
O, jest, mam.
ufam po prostu. To jest po prostu, no po prostu. Kto rzucił smoka tutaj?
O, jest, mogę już być terrorystą, mam shotguna.
Harry Potter? Mam pytanie.
Mandzio, idziemy kumplować się razem?
Okej, ale zastanawiam się, czy to jest magia Harry'ego Pottera, czy to jest coś innego tutaj.
Kto tu rzucił dym? Ej, rzucę tam śmieszny granat.
Cześć, Kuba.
To jest kontrolny, to jest kontrolny
Panie detektywie?
A co jeżeli wyskoczy
smoke.
Śmieszny granat.
tam coś? No dobra, nic na nas nie
Panie detektywie, jak
Poszło?
wyskoczyło.
Jebnęło, jebnęło.
leci dzień?
To jest na górze.
Bladeusz detektyw.
Detektyw Pieseł czuwa nad światem.
Panie detektywie,
Detektyw pieseł patrzy na nas z góry.
czy mogę pana pogłaskać? Proszę, jestem.
Witaj, no jasne, możesz mnie zawsze głaskać. Detektyw zawsze się da pogłaskać.
No, no, no.
Ja idę go znaleźć. Jak do detektywa przyjść?
Pogłasz mnie!
Jaki taki.
Głaszcz mnie!
Kto jest takim dobrym detektywem? Kto jest takim dobrym detektywem?
Kto jest najlepszym detektywem?
Ja?
Kto?
Ty jesteś dobrym detektywem!
<laughs>
Ty jesteś dobry detektyw! Taki dobry detektyw? Taki dobry detektyw?
Taki dobry?
Kto tam się strzela?
O nie!
Halo?
Nie, nie,
Słychać strzały!
Dobra.
ja tylko sobie szybkę rozwaliłem.
Bladii, gdzie są terroryści? Szukaj, szukaj.
O kurde, ty,
Gdzie są
A, szyb.
ale jaja.
terroryści? Szukaj terrorystów! Szukaj!
Wyczułam ich! Za mną!
Szukaj terrorystów! Szukaj terrorystów!
O, jesteście! Halo, gdzie wyście poszli?
Gdzie są terroryści? Szukaj! Szukaj!
What?
O nie!
Co się stało?
Nie! O, ty, żyję, dobra. Halo!
O!
Pieseł poszedł szukać terrorystów.
Powiem ci tak, Harry Potter, że nie spodziewałem się, że nakłonisz detektywa do samobójstwa. Jestem troszeczkę tym zdziwiony.
<laughs>
Ja jestem chłopakiem, który przeżył, ale on jest pieskiem, który spadł.
Nie przeżył.
O nie.
Dobrze, słuchajcie, to gdzie złożmy psa, który nie przeżył?
What?
Tak jest, Ignacy!
Tu. <laughs>
<laughs>
Czyli jednak.
Same szumowiny w tym
Czyli jednak.
Było wszystko rozplanowane.
mieście. Same szumowiny w tym mieście.
Piąteczka.
Trouble in Terrorist Town, piątka łomem.
<laughs> Piąteczka.
<laughs> Piątka łomem.
Piątka.
Dobrze.
Jestem pan detektyw, zapraszam na dach, jeśli ktoś po prostu chce mi pomóc w mojej pracy.
Gdzie jesteś detektywie?
To nie ja mogłem ci pomóc.
O, jest, faktycznie, zobacz, tutaj jest.
Jesteśmy, my zawsze pomagamy. Pieseł zawsze jest gotowy do pomocy.
Się boję trochę skoczyć, bo boję się, że spierdolę się na głupi ryj.
<laughs> Dalej, nie bój się.
Koledzy, znalazłem działko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem pomocnym piesełem.
Witam. Masz nad głową białą kropkę.
A nie, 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 nie! O nie, zabiłem się prawie.
Wiem. <laughs>
Kochani, znalazłem działko, które trzeba rozbroić.
Jestem ciekaw, kto je
Gdzie ty znalazłeś?
O!
postawił.
Kto mnie postawił?
Pole czary ognia.
A może Mandzio?
A może Mandzio postawił?
Ja na razie próbuję tutaj przeskoczyć.
To jest.
Ja się zabiłem.
Mandzio?
Mandziu!
Chyba odpowiedź jest prosta.
Aż sprawdzę moim...
Trzeba to sprawdzić. Detektyw, idź sprawdź, czy to jest zabójca.
Sprawdzaj, czy to jest zabójca.
Tylko czekaj. Nie, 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 Ignacy, zostań.
Stoję w miejscu, nigdzie się nie ruszam.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Kochani, jak się rozbraja działka?
Mandzio był niestety naszym super zdrajcą, tak więc okej. Jeszcze jedna osoba, okej.
Co się wydarzyło?
Tak właśnie myślałem. Tak właśnie myślałem, że to się tak skończy.
Nie wiedziałem, co zrobić, to się wysadziłem.
Brawo. Bardzo dobrze, Ignacy.
Takie wiesz, just terrorist things, nie?
Detektyw miał w tej chwili pełne ręce roboty.
Dlaczego usunąłeś te...
Okej, tą ziemią zbyt długo rządzili ludzie. Czas, aby władze przejęły ogóry.
Teraz muszą rządzić u góry. O, spadłem!